Dzień dobry. Moim zadaniem na zaliczenie laboratorium było wykonanie, wymyślenie e, życiowego przykładu odnośnie wykorzystania przerwań T zero. Ym, tutaj właśnie moim przykładem, który wymyśliłam, był alarm przeciwwłamaniowy, ym, taki jaki możemy spotkać na przykład w samochodach. Jeśli tutaj założeniem tego projektu jest to, że jeśli na przykład nie dotkniemy albo nie wykonamy ruchu, to system nie zostanie uruchomiony. I tutaj właśnie mam symulator i na tym porcie P dwa kropka jeden zakładam, że znajduje się właśnie taki czujnik, który jest odpowiedzialny właśnie za wykrywanie albo ruchu, albo dotyku na przykład, jeśli ktoś zaczyna majstrować przy aucie. Eee, Tutaj, jak widać, jest jeszcze bit P dwa kropka jeden. On będzie odpowiadał za włączenie jakiegoś sygnału dźwiękowego albo świetlnego. Akurat tutaj w moim przypadku będzie to po prostu zapalanie lub gaszenie tego bitu. I to samo tyczy się akurat jeśli odnośnie tego czujnika, że możemy, jeśli dojdzie do włamania, to ten bit się zapali. Jak widzimy, tutaj symulator obsługuje mm, odwrotną logikę boolowską, czyli jedynka jest fałszem, a zero jest prawdą. Teraz przejdę do omówienia tutaj kodu. W pierwszej linijce ustawiam organizację licznika rozkazów na zero. Następnie skaczę do startu.
Start mam tutaj. Jeśli właśnie dojdzie do włamania, to idę dalej. Natomiast jeśli nie, to czekam, aż ten czujnik mi się zapali i skaczę tutaj do tego startu. Następnie odblokowywuję przerwania oraz ustawiam wartości w rejestrach, które później omówię. E, następnie przechodzę do głównej pętli programu. Mm, wywołuję delaya. I tutaj to ogólnie jest yy, taki stoper, który mówi, że jest start albo stop licznika. Tutaj ustawiamy, że jest on yy, ustawiony. Natomiast tutaj, jeśli wyłączymy go, czyli jeśli ustawimy, że jest stop czasu, to skaczemy do startu. Jest to w sumie jakby takie wyjście z tej pętli. Czyli wrócimy tutaj i będziemy czekali na sygnał z alarmu, czy doszło do włamania. E, tutaj mamy delaya, nasze opóźnienie. Mm. No. Także nie będę go tłumaczyć. Mm. I tutaj mam przerwanie. Odblokowuję właśnie timer zero. I teraz tak, R dwa to jest pomocniczy rejestr mm, odnośnie obliczenia sekund. Sekund, jednej sekundy dokładnie. Mm. On już ma tutaj ustaloną wartość mm, jeden E. Mm. Jednakże ciężkie to jest do wykalkulowania tutaj, więc mimo iż tutaj trwa sekunda, to to niekoniecznie sekundą jest. Następnie dochodzi do inkrementacji następnego rejestru, który poprzednio żeśmy wyzerowali. I tutaj R zero też jest zero. Ten rejestr będzie zliczał ilość sekund. Jeśli on będzie równy sześćdziesiąt, sześćdziesiąt sekund, to to przejdzie dalej. Natomiast jeśli nie, to będzie zapalana i gaszona dioda. Tutaj mam dokładnie. W przypadku tego nie będzie. Znaczy dioda. Tutaj ten bit będzie się gasił i zapalał. Eee... Następnie, jeśli już właśnie będziemy mieć to sześćdziesiąt sekund, to wyzerujemy ten licznik, ten, ten rejestr i będziemy inkrementować ilość minut. Jeśli właśnie osiągniemy piętnaście minut, to zerujemy ten licznik. Tak naprawdę zerujemy tutaj yy, T-mode, czyścimy bit yy, T R zero, czyli mówimy stop dla naszego licznika przerwań, naszego timera. Mm. Ustawiamy set binary właśnie dlatego, że jest ta odwrotna logika tutaj zastosowana, czyli przywracamy jakby tutaj jedynki i następuje tak naprawdę mm, zakończenie przerwania. Wracamy do samego początku. Tak, tutaj wracamy. Właśnie jest ta pętla cały czas czeka, aż tutaj się zapali zero. I jeśli nie, to skaczemy do startu i czekamy na włamanie. I teraz wezmę, zaprezentuję mm, działanie tego programu. Jak widzimy, program, tutaj nic się jeszcze nie dzieje. Tutaj tak samo, bo program czeka na włamanie. Jeśli nacisnę tutaj te przyciski, w sumie przycisk, bo to jest podłączone do switcha, mm, czyli jeśli nacisnę przycisk zero, to uruchomię alarm. Tu właśnie go uruchomiłam. Tu już jest bit zero. A tu widzimy, jak są różne obliczenia prowadzone. Tu właśnie jest dekrementowany pomocniczy rejestr yy, sekund, a tu już naliczane są sekundy. Tu mamy włączony T-mode i tu jest licznik przerwań.
I tutaj właśnie jest zapalany lub gaszony ten bit. Można zaobserwować to właśnie. No właśnie się zapalił. Także program jak najbardziej działa. Jednakże mm, na przykład tutaj, gdy wyłączymy ten bit, czyli dajmy na to, że złodziej wyłączy już alarm, to on będzie nieprzerwanie się wykonywał przez piętnaście minut. Także nie ma opcji wcześniejszego wyłączenia tego alarmu, po prostu by zdążyć zawiadomić wszystkich ludzi w okolicy. Mm. Co by też powiedzieć? Jakby jak widać, program wykonuje się nieco dłużej, nieco długo, więc mm, można nieco przyspieszyć jego działanie, by jakby pokazać dokładnie, jak on działa. Bo jak widzimy, upłynęło dziesięć sekund, a musimy doliczyć do sześćdziesięciu aż. Także wezmę i zmienię wartości nieco w tymże programie i zobaczymy, jak zachowuje się ten program. Zmieniłam, że sekunda ma, e, że minuta ma sześć sekund, a minut jest dziewięć. Nieco szybsze działanie powinniśmy zaobserwować tutaj. Właśnie rozpoczynam mm, włam do samochodu. I jak widzimy, zaczyna się tutaj liczyć. I gdy wykryje nam szóstkę, to powinien zapalić się tutaj bit czwarty, znaczy rejestr czwarty powinien się zinkrementować. Może i tak nieco to przyspieszę.
Rozpoczynam włamanie. Jak widzimy teraz sekund, minuta trwa trzy sekundy i po trzech sekundach, po trzech minutach yy, powinien się wyłączyć alarm. Jednakże jeśli doszłoby do czegoś takiego, że zaraz po tym włamaniu nastąpi drugie włamanie, w tym samym dosłownie momencie, to rozpoczniemy drugi alarm. Bez przerwy. I tutaj właśnie zakończył się, zakończyło się, został wyłączony system ee, ale anty, ale antywłamaniowy i program wrócił do startu. Tutaj cały czas się tutaj kręci. Natomiast jeśli znowu nacisnę, to zostanie ponownie uruchomiony. I teraz to wyłączę i znowu. Tutaj właśnie możemy obserwować, jak się bit zapala i gasi. I teraz wezmę i wyłączę, a już jest wyłączony, dobrze. I licznik został wyłączony. Wszystko zostało wyzerowane i ustawione tak, jak być powinno. Dobrze, zatem dziękuję za uwagę. Do widzenia.